Patrzcie, co mam. Klikasz play. Sweet sixteen czy trzydzieści dwa? O kurwa. Kto to jest Brunecia? Aha, Brunecia to ta, co grała w Valoranta i wszyscy pisali, że niesamowita jest. Dobra, dawaj Brunecia. Jeszcze ci pewnie została jakaś kaska. Kto to jest Brysiunya? Czekaj, ja ją na Instagramie znajdę, bo to jest chuj. Na Twitchu zobaczysz? Bry, y, siuny, a. To ta, co mówi, że tam, żeby stary mnie jebał twój do widza, bo ma jakąś obrożę. Czy to nie ta? No taki shot był. No ja to ciebie też, Marysia. Kurwa, ja nie znam tych ludzi, kurwa, to są streamerki? Ja nie rozumiem. Newinna jakaś. No ta druga, Chocolate Puma. Ta ma więcej followers i pewnie jest ładniejsza. Pokaż Instagrama. O. No o co ci chodzi? Dla ciebie Stazja jest ładniejsza od Koposowej? Weź ty się w łeb pierdolni. O to kurwa ci życzę powodzenia. Inzami. O, w co gra? Wowa? Nie, w Shreka. Kurwa, myślałem, że to WoW. Bardzo ładna jest nawet. To nosek ma dłuższy, ale no trudno. Nie, dobra, trochę przesadziłem. To zdjęcie zobaczyłem, potem... No jest... Nic nie mówię, tak? Spoko jest. Dobra, Jowita to chyba nawet nie ma kurwa konta na Twitchu. Ale te różowe włosy, no nie wiem. <laughs> To ty! Taki Zami wygląda idealnie jak młodziutki podłoga podłoga, ten co ze mną mieszka. Skurwa taka sama. Jak bracia.
No jak mam bąkola wybrać? No szanujmy się, naprawdę. Nie! No nie, fuj! Kogo ja wybrałam? No przepraszam, teraz muszę od nowa, bo to był naprawdę taki ostry misklik, że aż mnie dupa zabolała.
Sadgę? Weźcie kurwa, przestańcie być takimi pizdami. No nie wiem, a możecie mi trochę doradzić?
Z powiedział na T T V fuj na kobietę, to zaraz Staśko napisałaby epopeję za shaming.
Kumacie, jak ja bym tak powiedział na nią, że fuj? Kumacie? Co by się wydarzyło? Ze mną?
Nic by się nie wydarzyło, bo ona akurat totalnie jest hejterką, ta dziewczyna.
Kuma...
Do niej możesz napisać, że jest fuj i ona nie ma żadnego problemu. W sensie, naprawdę, bo ja często wbijam na streamy z tańczenia do Fallfish.
Jestem gejem.
Dobra. Nie, kurwa! Chciałem powiedzieć, że jej nie wezmę, bo ona wygląda jak młodziutki, kurwa.
Oczywiście, że HINKA. Mamiko jest podła w stosunku do mnie. Lempiang. Lempiang dobrze gotuje, a Shini dobrze... <laughs> Ale miałem rym, kurwa. Eee... Oczywiście, że Lempiang. Oczywiście, że Folfish. Oczywiście, że Brunecia. Nie lubię Shinio, nawet matury nie ma. O czym ja mam z nią rozmawiać, widzowie? Ja nie, lu- nie lubię się, wiesz, z niewykształconymi osobami, z takim pospólstwem i motłochem typowym, no sorry, no, ale ja nie mam do czynienia, nie, niedobrze się czuję w takim towarzystwie, no. Czy Paulinka ma maturę? Paulinka jest magistrem, gościu, już nawet, bo to stara rura. <laughs> Jest starsza ode mnie. No ta, no, ale jak siedemdziesiąt osiem I Q wystarczy, by zdać maturę, no to ile tam musi być, widzowie? Zdała już? A, pierwszym razem nie zdała wystarczająco. Nie, no ja nie mogę tak wybrać. Nie mogę, ja nie mogę patrzeć na Chinkę inaczej niż na koleżankę, przepraszam, widzowie, ale ja jestem dżentelmenem, Aki to mój przyjaciel, nie mogę patrzeć na Chinkę inaczej niż na, przy-, na koleżankę, przyjaciółkę. A tutaj trzeba wybrać, Chinka jest piękna, ale no nie, nie mogę na nią patrzeć, wiecie, tak, no wiecie jak. No nie mogę, no naprawdę, nie można. Dobra, pokaż to na trzydzieści dwa, to już tam to już będą tacy ludzie, że to jest chuj. Angela trzydzieści pięć. Ty, ale nie jest ład-, brzydka. Angela trzydzieści pięć. Wydaje się całkiem spoko. Dobra, gra w G T R P, o Jezu. No ładna dziewczyna. Ale chude nóżki ma, a tu, tu też. Kurwa, widzicie te pięć zdjęć? Po co one zostały dodane na Instagrama, widzowie? W sensie, one są takie same.
Dyktator.
<laughs> Ona mnie ostatnio zwyzywała na G T A, to jest roleplay, ja mam w dupie, że mnie zwyzywała. Nie mam żadnego problemu z tym, że mnie zwyzywała na G T A, to jest tylko G T A. No nie no, oczywiście, że no, tu weźmiemy Chinkę, no. W ogóle ładne zdjęcie Chinki. Takie duże oczy tu ma, często przymruż-, przymruża oczy. O kurwa, Jowita i Holly. Holy, holy shit, kurwa. Dwa lata temu miała streama. No to niezłe, kurwa, zestawienie. Nie, ostatnio na żywo pięć miesięcy temu. Sorry. No nie, no, wygrywa ta Jowitka.
Zuzia trzy dwa jeden. Wiecie, bo wy piszecie Shini i Craiga z mnie, wam się ona serio po...
Działa to? Działa.
Ona wam się serio podoba. W sensie, to nie mam problemu z tym, wiadomo, no to jest tylko gust, tak? Ja to nie, ja to nie lubię takich dużych dziewczyn. Ja bardziej takie drobniutkie jak Paulinka i tak dalej. Mi się nie podoba. Ale to tylko wiesz, nie podoba mi się i tyle, nie? No Zuzia tutaj kurwa...
Niekoniecznie chcę, żeby było... Więc tak, ogólnie nie chcę mnie w ogóle dziewczyny bo yy, kocham, uwielbiam i w ogóle.
Next level content. No weź niżej tę kamerkę. Kurwa. Dobra, chuj mnie obchodzą jakieś palmy, no jak będę chciał zobaczyć wakacje, to se kurwa pojadę, no. O, tu już jest lepszy kadr.
Jakie dzieci nienawidzę.
Aha, dzieci nienawidzisz. A kto pytał?
Działa to?
Poza tym nie wolno nienawidzić na Twitchu, ogarnij się kobieto. Aha, Instagrama to chyba mama przegląda, że takie zdjęcia są, a na Twitchu kurwa każdy stream jest kurwa w stroju kąpielowym. I tak ją wolę. Kinga Kujawska i Malinowa? Nie wiem, ale wyglądają dwie petary. Ale ciekawe czemu, czemu akurat takie zestawienie mocne. Malinowa. No w sumie wiem po co, żeby dwie petardy. Poka Instagrama. Ładna dziewczyna. O Jezu. Ugryzł w dupę. No, Kingi Kujawskiej nawet nie pokażę Instagrama, tam mogą się kryć kurwa takie rzeczy, że... Brunecia i Wiku. Wiku jest potężna, a Brunecia jest chyba szczupła. Taka dość. Wiku ma takie zdjęcia chyba wyzywające na Instagramie, kiedyś oglądałem. O, nawet ma streama teraz.
I teraz
Mam, o. O, kiedyś, kiedyś wpadałem.
Nie no, mrozi w trzy dupy, Radek.
w hotelu. W jedną i w drugą.
Mrozi w trzy dupy.
Kurwa mać, no!
Ja wiem, że on ci
Sama
Pisali, zaczęli pisać te popo i zamiast o tę emotkę mrożenia i teraz już wszyscy mrozi zaczęli mówić. Ja jebie, mam dość, kurwa. Możecie wszyscy nie powtarzać po nas? Mrozi tylko u nas, kurwa. U was to nic się nie dzieje, nawet nie mrozi. Ta, to u Gucia zostało wymyślone! No zaraz mnie pojebie, kurwa! Nie, nie mogę! Tak szczerze? To chyba serio to Wiku? Nie wiem, Brunecia troszeczkę... No, no chyba serio to Wiku bym wziął. Nie, nie piszcie tak, e, bo Popo przyjdzie i będzie mu niemiło. E, nie pisz tak. No kurwa, da się wam powiedzieć, żeście czegoś nie pisali!
E, słyszysz mnie?
Yy, Wiku, ta.
Otworzysz mi bramę za minutę?
No nie ma opcji takiej nawet.
Jak to?
No mam przecież kurwa ten do bramy w samochodzie, a samochód jest kurwa daleko. A mam streama.
Ja pierdolę. No dobra, to zaparkuję sobie gdzieś.
Podjedź kawałek dalej. Czekaj, ja się zmutuję, dobra? Lempiang Mamiko. Mimo że Mamiko potraktowała mnie jak śmiecia, yy, po, po prostu potraktowała mnie jako, jak kawałek mięsa jakiś, moją męską osobę i w ogóle, no nie wiem, to i tak ją wolę. Wyglądowo.
Skaza na tym zdjęciu wygląda bardzo dobrze dla mnie, nie? Ale ja wiem, jak Skaza wygląda na streamach, dlatego wybieram Newinę. O cię chuju. A teraz to ja idę zajarać. Nie, Skaza to zbyt patusiara, widzowie. Ja jestem, kurwa, wystarczająco patusiarskim zjebem, ja potrzebuję księżniczki i damy. Trzy, cztery, Aisha. T.
Alesja.
A, co? Fu, ona pokazuje cycki w internecie i pluje na siebie. No pojebany jesteś?
I chuj mnie to! Na stronach plus osiemnaście też pokazuję cycki i kurwa wchodzimy tam codziennie.
No tak.
Ja jestem kurwa nawet fanem, żeby inne polskie dziewczyny też tak robiły.
Ta, to weź kurwa swoją ten namów.
Ona zamkniętą głowę ma.
A ty byś kurwa pozwolił?
No, czemu nie?
Ja pierdolę, dobra, ja idę zajarać naprawdę teraz już. Nie, ty oszukujesz, no powiedz, że oszukujesz.
Ani odrobinę. Ja bym trollował to streama?
Ja.
Nigdy.
Ty w słuchawkach SteelSeries do mnie jedziesz, debilu? Taki,
No, ja jestem gamerem.
taki kurwa kretyn. Weźcie, zobaczcie go, zaraz wam pokażę. No co widzowie, no Kasik ma u mnie pięć miesięcy suba, ale Folfish, Folfish jest piękna. Yy...
A i kogo wybrałeś? Aisha?
Tak. Nie znam tej Shy.
Jaki prosty kot.
Ojej, ma streama. Aha! Dziewczyno, jesteś mi potrzebna teraz. Wracaj przed komputer. No hejka. To już widzieliśmy. Aniejo i missus Honey. missus Honey z bomby. Różowa kaczuszka czy nieuczesana?
Siema widzowie.
Siema, ty, to może wyjdź z Discorda, ja cię w kick przerzucę.
No. No.
Od, ko od kogo to?
Kurwa, to takie ciężkie, a takie małe.
Dziękuję za prezenty.
A.
Jakieś prezenty dostałem, widzowie.
Jak coś to się...
Czy różowa kaczuszka, czy nieuczesana? Nieuczesana. Yy, Jurquin czy Jurquin? Yy, Zasia czy Koposowa? Koposowa. No ale kurwa, no co z tego, że nie lubicie nieuczesanej?
Ale nie musisz tak speedrunować, rób powoli.
No ale stary, dlaczego ja nie mogę wybrać sobie nieuczesanej? Jak mi się bardziej podoba.
No bo nie rozumiesz, Kubuś.
Nie rozumiem.
Widzowie.
Dlaczego nieuczesana? Bo mnie kiedyś kraszowała i mnie to podnieca. Tutaj oczywiście Stazję wybieram. Jest ładniejsza, fajniejsza. Tamtej nie znam. O Jezu! Tyris T E, Tyris F T W. Nie ma opcji. To już bym was wybrał nawet. Aha, Tyris S piszecie. Nie, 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 nie. To ja już wolę Brysiunę je. Nie, po prostu Tyris F, ona, ja widziałem jakieś jej szoty, wiadomo, to jest wyrwane z kontekstu, nie potrafiłbym z nią... No tak, widzowie, ja bym z nią nie potrafił ten... Nawet rozmawiać chyba, tak prywatnie. Chociaż kiedyś może na evencie się spotkamy, to może mnie ten... Może mnie przekona do siebie albo mnie zwyzywa. Yy, tutaj bym wybrał... No Zuzia jest... Zuzia jest... Zuzia mi się bardzo podoba. Yy, tutaj no Czekolad Puma.
No Stazja jest fajna, ale no... Hmm. Stazja tak trochę zaciąga językiem, no a, znaczy język... Kurwa! Zaciąga w sensie tak gada dziwnie. Lewo, lewo. No ta jest ładna bardzo. Aisha czy Koposowa? Koposowa. Ja wiem, że ona z Isamu, drama i tak dalej, ale jest ładną dziewczyną. Ładną, miłą dziewczyną, coś tam się podziało, no to nie, to nie jest moja sprawa, tak? Tutaj yy, wybieram Newinę, bo Brysiunę po prostu wybrałem tylko dlatego, żeby nie wybierać Tyris. Także no sorry. <clears throat> Jurquin czy Jowita? No Kasiula, nie mógłbym innego wyboru niż ciebie wybrać. Oczywiście, że Jurquin. Jurquin jest bardzo miła, bardzo ten... Czasami Jurquin troszeczkę boomersko się zachowuje, aczkolwiek no Jurquin chyba jest boomerem trochę. No w sensie ciężko, żeby była tak na trendzie, na czasie, ona dużo streamuje. Kurwa, jak ja do Isama jadę w weekend, a ja to kurwa Koposową przepchałem. Jak mi jebnie. Ma... O nie! Przepraszam, HINKA, no przepraszam. Ale jeżeli chodzi o polskie streamerki, to ja tak crashuję Folfi, że to jest chuj. Przepraszam, HINKA. No nie potrafię inaczej. Ja cię, HINKA, jak przyjaciółkę, jak mamę. Ja nie mogę na ciebie klikać. Wiesz, co chodzi. Yy, no i chuj, no.
Co chuj?
Z jednej strony missus Honey, ja ją lubię, a z drugiej strony nieuczesana, która mnie crashowała i mnie to podnieca. Jest ciężki temat. Ona cię nienawidzi, missus Honey, czy już nie?
Nie, ona powiedziała, że nic do mnie nie ma. Znaczy mam tam perma, ale <laughs> powiedziała, że nie ma do mnie żadnego problemu podobno.
Już nic do ciebie. <laughs> Okej. No dobra, no missus Honey, no.
No ale missus Honey.
No. Kinga Kujawska, no Mamiko po tym, co mi zrobiła Mamiko, no ja, ja jej nie wybaczę. A Kinga jest bardzo ładna. No co no?
Ja coś czuję, że tutaj Folfish wygra cały turniej w, twoim, w twoich oczach.
Ja jej nie będę...
Ja widzę budowę ciała Folfish i, i z, już tak prawie rozumiem gust Japczana.
No ja myślę, że na pewno wygra z Koposową, ponieważ mi się bardziej podoba. Dalej to nie wiem. Mamy missus Honey i Kingę Kujawską.
O, tutaj mnie twój wybór ciekawi, Kubuś. Ja myślę, że wybierzesz panią Miodek.
Tak. Pani Miodek to dziewczyna Zonego, tak jakby wizerunek w moich... Była dziewczyna Zonego, wizerunek mo- jej w moich oczach tak jakby się ocieplił, po tym jak byli razem i tak dalej. A no Kingi Kujawskiej nie znam, poza tym Kinga Kujawska też się obraca w tych grupach esportowych, którymi gardzę.
Spodziewałem się takiego argumentu.
Yy, po prostu z, no, mi, do missus Honey mi jest tu bliżej, no taka jest prawda. Ale no tutaj to, to, to nie wiem, no ja z Jurquin mam dobry kontakt, Jurquin zawsze mi coś miłego napisze, nawet jak walkę ogłosili, to powiedziała, że ten, że trzyma za mnie kciuki, ja też za Jurquin trzymam kciuki i tutaj wybieram Kasiulę.
No Zuzia, bo jest ładniejsza, nie znam. Jurqueen, no Jurqueen, bo Zuzi nie znam, tak jak mówię, no Zuzia...
Widziałeś cosplay Ari u Zuzi?
Airi?
Ari.
Ari? Ale na Instagramie?
Chyba na Twittera wrzucała.
No to jest cosplay Ari. Ari. Czemu cię moja opinia ciekawi?
No nie wiem, ciekawiła mnie, czy może dasz jakąś reakcję.
No, nudy.
Okej.
Nudy.
W porządku.
Nudy ten. Ten cosplay. Jurqueen.
Alfis!
Hm.
<laughs> No widzę ten uśmieszek, no. Mimo że masz bliżej do Zonego, bliżej do pani Miodek, to i tak wybierzesz pewnie Wolfis. Ale to było proste.
No tak, no, tak się prezentuje. Co mogę powiedzieć? No taki jestem. Co tak kurwa mało, taka tuba? No kurwa widzowie, pustą rurę mi dali, ty!
Nie no, jest tam, jest tam w środku, ale...
Konfetti mam tu wpakować, to wiem, że jest, ale tak daleko? Piękny jakiś postapokaliptyczny ten. It's all for your eyes only. This message cannot fall into wrong hands. You are last chance survivor. Ładne. Ładne, fajne takie. Wow! Latareczka z Dying Lighta dwa! Ty, tak szczerze? Fajny pomysł. A, to ta co spermę popo sprawdza.
Tak.
Cały w spermie jest suchar.
No kurwa, wszystko jest czyste.
Cały w spermie.
Nic białego nie ma.
Tak, kurwa.
Zero białego.
Zero, tak. Thank you very much. Y, twórcy of Dying Light. For present. Kurwa, to waży z pięć kilo przynajmniej.
Kurwa, to, to z dy, pod dychę waży.
Myślę, że z dziesięć. Uff. Uff. Ja pierdolę, jakbym dziecko rodził. Kurwa szmatę. O. O kurwa, co jest? Że jak mój stary dostanie taką torebkę.
Podnieś, podnieś do góry.
Co jest kurwa? To jest pierdolona skrzynka.
Ale czekaj, czekaj. Ja pierdolę.
To jest...
A co, co to jest?
To jest metal. O kurwa, wariacie, toż to wygląda jak takie wojskowe te.
No.
To dla starego oddam, on lubi takie rzeczy wojskowe.
<laughs> Siema, kurwa. Ja se idę na grzyby.
Na grzybki.
<laughs>
Dziękuję Czarnobyl Light, bo ta skrzynka to może być prezent dla starego na urodziny.
Dobra.
Pusta, mówię wam, on lubi takie rzeczy. Elka? Dobrze, schudłem, już noszę Elki niektóre ubrania. Ty, zajebista koszulka. Szczerze, będę występował na streamach, dzięki. Chyba że będzie za mała.
Trochę straszna.
Aha, rzep taki.
Ale to rzep się musi do rzepa kleić.
No.
Czarnobyl, bardzo fajny. Aha, tego nie będę rozpakowywał. To jest, widzowie, taki świetlik. Wiecie, o co chodzi? Taki, co świeci.
Ja pierdolę.
Ty, to jest coś fajnego. Dotknij.
Ciężkie?
Może to być jakaś menazurka na wodę? Matka tak kiedyś chipsy moja macała i patrzyła, czy tazosy są w środku.
Kurwa. Ale nie, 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 nie. Co?
To niezła menazurka.
Ło, kurewka.
Czekaj. O kurwa, nie ma opcji, już mi brodę wyrwie. Nie. Za duże tarcie, widzowie.
Te słuchawki trochę jebią.
No kurwa, stary.
<laughs> Troszeczkę upocone.
A jak? Co mają? U, u. Fajna. Taka, ty, ale kurwa, ty. Tu filtry ma wymienne.
Wraca mi moje słuchawki.
To chyba do maski coś, czekajcie. Ja pierdolę, jak to wszystko legitnie wygląda. Ale to chyba jest serio prawdziwe, nie?
Ja nie wiem, kurwa.
Tak jak... Co jest, kurwa?
Ile kosztuje taki
Nie!
Co?
zestaw?
Widziałeś, co jest?
Nie.
Bo ja na Westerplatte taką maskę w zestawie kupiłem za dwadzieścia pięć złotych iks de.
Patrz to! <laughs> Jak wy zobaczycie, co tu jest, to się zesracie. Przysięgam.
To na końcu.
Na końcu.
No to... Jak ściągnąłeś to...
Tu dostałem jakąś książkę, która jest jakąś historią. Można sobie zrobić shota, jak kogoś interesuje i sobie popatrzeć. A, plakat.
A to plakaty.
Ty, chyba se zagram w tą grę. To prevent the crystal from losing its abilities, keep it away from sunlight and moisture. To jest moisture.
Kurka do pozostawienia w tym.
Ale ładnie pachnie. Ładnie. Patrzcie, wysłali mi diamenty.
Dawaj.
To ja już pierdolę to streamowanie, będę sobie grał w Czarnobyla, jak oni tak oddają.
Dawaj to.
Czarnobylite? Czy coś takiego?
Tak. I czekajcie jeszcze na finalną część. Pytaliście, co z Antosiem. On będzie już gościł na moich streamach.
Ej!
Postapokaliptyczny Antoś od czarn...
Ja pierdolę, takie lalki są
dostałem w paczce.
Masz swojego Antosia, pochciał.
kurwa tak creepy. Ja bym ją wypierdolił.
No, są creepy, no.
Ja bym ją wypierdolił.
Mua.
Nie dał rady, bym jej trzymać kurwa w pokoju.
Mua. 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 Dobre dziecko, nie słuchaj tego popa marudy jebanej. Nie jesteś wcale straszny.
Przecież ja...
Uuuu, kurwa!
Aż mi ciary przeszły, nie?
Nie rób tak zjebie, co ty kurwa?
Ty no paczka, kurwa.
Uuuu!
Ile
Nawet, nawet ta lalka jest betonem.
Ja kurwa na, krze na krześle podskoczyłem.
Naprawdę się przestraszyłeś, Luki?
No bo byłem na drugiej karcie, wracam, a ty w tym samym momencie kurwa to przystawiasz.
Dzięki, w chuj, Czarnobyl. Jeszcze, widzowie, dostałem dysk od Kioxii, to też bardzo miłe. A za, zainstalujesz mi dysk od razu?
Dobra, Japczan, na siłę mów, załóż to.
Elevate.
Kurwa, to ciężko kurwa założyć?
O kurwa, ty.
Ale Japczan, ale Japczan też powinien założyć.
No czekaj. Witam, witam!
A on nie założy przez brodę.
A.
Jak mnie słychać?
Nie, prawie mi brodę wyrwało, wujo. Ale do czego to się podłącza?
Kurwa, chyba nie wiem.
Dupy.
Niech zamawia ci ten filtr polaryzacyjny i
Japczan, teraz bąk, bąka puszczaj.
Dobra, wlewaj wódę mu tam do środka, kurwa.
jebanych nie będzie.
Wieje ci?
No?
Ej kurwa, ty śmierdzi ci z buzi.
Zatkaj, zatkaj to, zatkaj to. Japczan.
Zębów nie myjesz,
Ale z was.
<laughs> Suchar mówi tak, śmierdzi ci z buzi, a to prawda, kurwa.
kurwa.
Papa widzowie, dzięki za dzisiaj,
No jak chcesz, ja sobie zagram.
Mogę, mogę zagrać.
dzięki za wbicie wojowników.